Zamieszkaj w gminie Psary. Zielone miejsce na obrzeżach aglomeracji górnośląskiej. Jedyne dwadzieścia minut od centrum Katowic. Lasy, parki oraz pobliskie jeziora zapewniają wysoki komfort życia. Gmina Psary to bezpieczne i spokojne miejsce. Nowoczesne i bezpieczne szkoły oferują najlepszą edukację. Ogólnodostępne przedszkola publiczne na europejskim poziomie. Bogata baza sportowa oraz szeroka oferta kulturalna zapewniają doskonałą rozrywkę w wolnym czasie. Jej uzupełnieniem są słynne w całym powiecie imprezy plenerowe. Gmina Psary to jedna z najlepszych lokalizacji pod budownictwo mieszkaniowe na Śląsku, czego doskonałym przykładem jest popularne osiedle Malinowice. Zamieszkaj w Psarach to dobra inwestycja i wymarzone miejsce na Twój dom.
Mieszkamy w Malinowicach od pięciu lat. Przeprowadziliśmy się tutaj z miasta i była to doskonała decyzja. Podstawowym atutem tego miejsca jest doskonała lokalizacja, a bliskość tras D K osiemdziesiąt sześć, A jeden, S jeden pozwala na swobodny dojazd do Sosnowca, Katowic, Pyrzowic oraz innych miast województwa.
Jednocześnie daje poczucie, że mieszkamy na wsi ze wszystkimi jej zaletami, bliskością natury, możliwościami rekreacyjnymi oraz to, co dla naszych dzieci jest bardzo ważne, daje poczucie, że nasze dzieci mogą się bezpiecznie poruszać po okolicy. E, oczywiście nas jako rodzinę ze sportowym zacięciem bardzo cieszy bogata infrastruktura sportowa.
Już dziś możesz nabyć od gminy atrakcyjne działki budowlane w Górze Siewierskiej na osiedlu Czerwony Kamień oraz na osiedlu Malinowice dwa przy ulicy Słonecznej. Ceny już od siedemdziesięciu ośmiu tysięcy złotych brutto. Plany zagospodarowania przestrzennego gwarantują rezydencjonalny charakter zabudowy i utrzymanie wartości inwestycji. Gmina Psary. Tu żyje się wygodniej.